Trudno o tym opowiadać, bo kolejna tragedia doświadczyła to dziecko Karola Wojtyły wtedy, kiedy mieszkał w Wadowicach. Miał brata Edmunda, jak już wam wspomniałem. Cudownego człowieka, który był dla Lolka autorytetem, wzorem, przyjacielem, kompanem. Razem chodzili w góry. To dzięki Edmundowi zobaczył po raz pierwszy Tatry. Kiedy Edmund Wojtyła zdał egzaminy na medycynie na Uniwersytecie Jagiellońskim, dostał pracę w Bielsku, w szpitalu w Bielsku. Jako młodziutki człowiek, miał 24-25 lat, został zastępcą ordynatora tego szpitala. Był niesamowicie zdolnym i szlachetnym człowiekiem. I niestety ta jego postawa szlachetna, poświęcenia była przyczyną jego śmierci. Otóż któregoś razu przywieźli do szpitala dziewczynę, która już była właściwie w agonii, w stanie umierającym. Edmund Wojtyła czuwał przy niej całą noc i zaraził się taką ciężką odmianą szkarlatyny. Wówczas nie było antybiotyków jak teraz. Po prostu nie było sposobu na to. I on zmarł w wieku 26 lat. To był straszliwy cios dla Lolka. On potem już jako papież zapisał w takiej autobiograficznej książce, że śmierć brata przeżył bardziej niż śmierć mamy, bo bardziej pamiętał brata. Brat dłużej z nim był. I wyobraźcie sobie, że do końca życia papież Jan Paweł II w szufladzie w swoim gabinecie trzymał stetoskop. Wiecie, co to stetoskop? To takie urządzenie lekarza do badania pacjenta. Teraz już są nowocześniejsze instrumenty lekarskie, ale wtedy stetoskop to był czymś, to był takim narzędziem, z którym lekarz medycyny się nie rozstawał.